Jednoskładnikowe lody mango. Jak je zrobić? Zaraz Wam pokażę. Ten przepis jest po prostu banalny. Wystarczy, że pulpę mango, ja akurat kupiłam ją w Auchan, zamrozicie w pojemniku na kostki lodu, a następnie wrzucicie je do dobrego, mocnego blendera. W moim przypadku to będzie akurat Thermomix. Wrzucam dosłownie kilka kostek, bo chcę zrobić dosłownie dwie porcje. Czas 1 minuta, obrotów 10. Na noże nakładamy teraz tak zwanego motylka. Włączamy 3,5 obroty i miksujemy około 10-15 sekund. Lody nabiorą teraz świetnej kremowej konsystencji. Jeśli macie ochotę na lody po prostu z wafelka, to proponuję Wam zakupienie ich w Netto. Są naprawdę bardzo smaczne, 15 sztuk w dobrej cenie, jak widzicie, bez cukru, z mąki pełnoziarnistej i bez dodatków tłuszczu palmowego. To co? Nakładamy? Mi już ślinka cieknie, bo uwielbiam smak mango, a w wersji lodowej to już szczególnie. Mam nadzieję, że również nabraliście ochoty na takie lody. Przetestujcie, wypróbujcie i dajcie znać, jak smakowało. Jeśli podobał Ci się ten odcinek, zajrzyj też na inne, zasubskrybuj mój kanał i zostaw łapkę w górę. Pozdrawiam serdecznie, pa pa!